Jaki masz teraz stosunek do płci pięknej?
No, wiem, napisałem tą piosenkę.
Bo wiesz, no napisałeś tą piosenkę, no coś będę mówił, nazywa się Baby, no.
<laughs> Napisałem tą piosenkę. Mam wrażenie, że współczesna polska kobieta
Bo ja myślę sobie, że Maleńczuka albo kochaj, albo spierdalaj, trochę tak u ciebie jest.
no, współczesna polska kobieta jest niezwykle wulgarna w ogóle. Mam wrażenie, no, jest wulgarna.
Co ty gadasz?
Nie oglądałeś Warsaw Shore?
<laughs> To już chwilę temu, teraz oglądam Hotel Paradise, słuchaj.
<laughs> Ja na to mówię Warsaw Whore.
Bardzo dobre, bardzo dobre.
<laughs> No to sobie zobacz, jaka jest współczesna polska kobieta. I to jest na każdym kroku to widać, wiesz. Są naprawdę ultra wulgarne, bezczelne, złośliwe jak cholera, nie trzymają się żadnych zasad.
No.
No, wiesz, i w dodatku jeszcze krzyczą, że chcą równouprawnienia, które już dawno mają, od dawna już mają równouprawnienie.
Ja.
One nie chcą równouprawnienia, one chcą specjalnego traktowania.
Nie jest to prawda, no co ty gadasz?
A tak to nie. Że kobiety są równouprawnione?
Są twoim zdaniem równouprawnione kobiety w tym kraju?
No pewnie. Wręcz moim zdaniem zajmują stanowisko w ogóle, wiesz, specjalne, przecież cmok nonsens to jest nasza specjalność, matriarchat i w ogóle. Polak się baby boi panicznie. Boimy się kobiet. Boimy się swoich kobiet, boimy się cudzych kobiet. I mam wrażenie, że mężczyźni, no żaden facet się do tego nie przyzna, ale mam wrażenie, że bardzo wielu mężczyzn jest na przykład w małżeństwie kompletnie zastraszonych przez swoją kobietę.
Mhm.
Nie? Nie mają nic do powiedzenia.
Okej.
<laughs> Znasz to?
To daleko ci do lewicowych ideałów, no.
Znasz to? Powiedz coś po pantofelsku.
To nasza wspólna decyzja.
To nasza wspólna decyzja.
To oczywiście to znam, tak. Jesteś pantoflem. Nie, bo wiesz, bo też za tobą idzie przecież taka myśl, czy taka fama, że no jesteś człowiekiem, który no, kurde, z kobietami, jeżeli miał...
Że lubię kobiety, że jestem dziwkarzem, to chcesz powiedzieć, tak?
Nie, jest, nie, właśnie w ogóle nie, znaczy to, ale to nie w tym kontekście, wiesz, że miałeś z kobietami, masz z kobietami, wiesz, z jednej strony dużą historię, ale kurde, ona jest bardzo słodka czasami, ale też bardzo gorzka i część kobiet cię nienawidzi, no.
No. Wiesz co, kiedyś Drupi coś takiego powiedział.
To z czegoś musi wynikać, po prostu o to mi chodzi.
Kiedyś Drupi coś takiego powiedział. Coś tam, bo ty tak wiele śpiewasz o miłości. A on odpowiedział, proszę pana, moje miłości zbyt wiele mnie kosztowały.
Okej.
No i ja też tak uważam, że po prostu bardzo wielu facetów, czy to do więzienia ląduje, wiesz, bo baba się zawzięła na niego, no i tak dalej, że no kobieta potrafi zniszczyć mężczyznę, to jest pewne.
Mhm.
Zresztą mężczyzna kobietę również, ale ale przynajmniej niech nie gadają o równouprawnieniu, bo od dawna już je mają.